No i siema, siema, kocik samolocik, słuchajcie, teraz wjeżdża do nas. Tak, do mnie na kanał wjeżdża, bo tutaj się, słuchajcie, się głośno o tym chłopaku zrobiło, a wydaje mi się, że on nic takiego nie robi. No, 4 kobiety przeżył, ale powiedział wprost. 3 kobiety się zabrały, bo się zaćpały, czy tam coś, no. Jedną kobietę ktoś zabił w wyniku rabunku. I tyle. Było to podejrzewane, ale się o to przyznał. Z tego powodu właśnie wyleciał z programu tam Królowie Życia, czy coś tam, nie wiem. Dobra, w każdym razie, ale przyznał się normalnie. Powiedział, słuchajcie, szczerze, jak było, to też jest bardzo fajne. Nie trzeba było gdzieś tam, wiecie, <laughs> domysłu snuć. Było, jest jasna sprawa. Następna rzecz, słuchajcie, no obraca się wśród młodych kobiet, obraca się, oczywiście, że tak. Ale kręcenie o nim jakiegoś filmu i wpuszczenie tego na YouTube, i tam jest coś takiego, że pokazana jest ta jego dziewczyna, młoda dziewucha, jakieś tam inne dziewczyny młode, w których się obraca, jest to starszy facet, ale nie aż taki stary, ale starszy. I mówienie czegoś takiego, no musicie przyznać, że to jest obrzydliwe. No wiecie co, to jest, a jeden lubi to, drugi lubi tamto. Dla mnie to nie było nic tam obrzydliwego. Faktycznie, że jest takie, nie wiem, takie no czuję taki dyskomfort, jak on na tych ściankach tam robi, jest wywiad z nim i on na przykład tam te dziewuchy tam, nie wiem, dotykał, przytulał czy coś. No
Kurwa, tutaj brał, kurwa.
Bo mi wypadną piersi. Powiedz mi.
to ja czuję taki dyskomfort jednak, bo no nie powinien się tak za jakiś tam celebryta, bo to celebryta jest, zachowywać, jednak powinien jakaś tam powaga być i nie wiem, jakieś zachowanie takiego, wiecie, no, dystansu, nie, do tych dziewczyn, to ja to, ale tutaj akurat trochę przegięcie, ale to tylko to. Nic więcej. Tutaj nic o nim więcej nie ma. Ale oczywiście cały tam już internet wrzał, bo zaczęli mu przybijać. To on tam młode dziewczyny, coś tam, tylko na nic dowodu nie ma. I tu nie wolno takich rzeczy robić. Koleś sobie robi Instagram, nie wiem, czy on też shorty robi, nie wiem, ale w każdym razie robi fajny Instagram. Fajnie pokazuje to wszystko. Wiadomo, w swój szalony sposób. Pokazuje to w swój szalony sposób. A każdy to ingeruje od razu. Nie, nie wolno tak. Tam nie ma nic zdrożnego, słuchajcie, co one latają, nago latają? 15-latki jakieś nago latają? Nie, nic. Słuchajcie, nic na niego nie mają, nic nie mogą mu przybić. I takie domysły głupie, snucia, jakieś, jej, jakie to jest przerażające. To jest przerażające, bo wiecie, co jest przerażające? Że takim czymś można człowieka bardzo łatwo zniszczyć. Bardzo łatwo mu przybić coś, czego w życiu nie robił. I później ten człowiek musi to odkręcać. I ta osoba, która mu to przybiła, <laughs> no pomyliłem się, przepraszam. Ale on by miał, słuchajcie, no konsekwencje. Wiemy, jak to się kończy u niektórych youtuberów i tych celebrytów, jak mu coś przybili, a to się okazuje później nieprawdą, zanim to wypłynie, zanim to, zanim tamto, zanim to się okaże, że to nieprawda, później i tak jest taki niesmak pozostał. Tylko słuchajcie, nic się nie dzieje tym ludziom, którzy to właśnie robią.
Przybijają tam, gadają głupoty na kogoś i w ogóle. No to jest, słuchajcie, to jest chore, no. To jest chore właśnie. Na to powinna być też kara i to bardzo wysoka. To jest moje zdanie. Ale wracając do Mega Kocika, słuchajcie, według mnie robi dobrą robotę, fajne rzeczy robi. W ogóle jego profil na tym TikToku jest szalony według mnie i tyle. No jest jakimś tam ekscentrykiem, tak? No bo, no tak, no. Ale słuchajcie, czepiając się jego, w związku z tym, że on ma młodą kobietę, ale przecież tu koleś, nie wiem, nie pamiętam jak on się nazywa, ale ten z Optimy, nie? Tam był taki, nie? Ten z Optimy, co ta Optima zbankrutowała, ale oni vloga robią w ogóle na YouTube. No i on ma chyba z 7 dych czy 6, a ta dziewucha jego ma 20 parę lat. No i o tym nie? A on jeszcze długi ma i jeszcze ludziom jest pieniądze winien. Może o tym zróbcie artykuł, a nie robicie o kolesiu, który wygłupia się w internecie w swoim stylu. No wiadomo, tam Kruszwilda wziął, ale słuchajcie, wydaje mi się tutaj prosta sprawa. Kruszwilda wziął i w ogóle dlatego, że ma parcie na szkło, czyli chce być po prostu jakiś tam medialny, sławny. O to chodziło. O nic pewnie więcej. Jakąś spółkę z nim wszedł, bo coś tam, coś tam. Wiadomo, może u niego pracuje Kruszwil. No nie wiem, może tam też jakieś tam są, że jakiś chrzestny, nie chrzestny, może to rodzina, po prostu. Dobra, nieważne, ale to też jest po prostu tylko, widzicie, on go mało pokazuje, tego kolesia. Nie robi z nim za bardzo jakiś głupot, ani nic takiego. Po prostu pokazuje swoje życie. Lubi Louis Vuitton. Jeden lubi klocki Lego, drugi Louis Vuitton, tak no, na co tam... <laughs> I tyle. No ale nie wolno! Nie wolno tak robić, że po prostu się mówi na kogoś, a nie ma się w ogóle na to dowodów żadnych, no. Tylko jakieś głupie domysły i to jeszcze z Instagrama, jego z Instagrama, rozumiecie, wstawiałem filmy. Mhm. I on tutaj... O, idzie z dziewczynką! Idzie. Kurde. Nie no, sobie okulary pobrudziłem, nie przyzwyczaiłem do okularów. Jezus, po prostu mnie to rozrywa w ogóle i robią ten artykuł po prostu, no na oglądalność, nie? Tak, bo to się przyjmie, o to tak, bo to prawdopodobnie. Jak ja wypuszczę taki artykuł, pewnie Konopski jeszcze wypuści, to pewnie mu coś przybiją, a tu nawet Konopski się wysypał. Nie, według mnie jest szalony, ale jest wszystko w porządku. No bo oczywiście, że jest wszystko w porządku, bo jest normalnym kolesiem, po prostu tylko jest szalony, po prostu taki, o, jak ja też. Dobra, idę sobie. Słuchajcie, trzymajcie się, bo ja gadam, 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 ale prawda jest taka, że nikt nic na niego nie ma. <laughs> I bardzo fajnie, bo ja się cieszę, bo lubię tego gościa w ogóle, no. Lubię tego, znaczy, mógłby się tak oprzeć, tak on nie, musiałbym zapuścić później, no nie, no nie, no nie, nie pasuje. A może, nie, jakbyś, nie, podobnie jesteśmy, nie, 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 dobra, nie. Dobra, idę sobie, słuchajcie, trzymajcie się, do następnego. O Jezu, może ten pan z Optimy, o nie wiem, może następny film będzie nawet i o tym, może, nie wiem jeszcze. Dobra, trzymajcie się, hej!